Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.
W dzisiejszym wydaniu kolejne zarzuty dla zabójcy Michała Marka. W poszukiwaniu wiosny w Zakopanem. Koncert pieśni wielkopostnych w Zubrzycy Górnej. Dobry wieczór, mamy dwudziestego trzeciego marca, Michał Oleksy, zapraszam na wiadomości. W listopadzie ubiegłego roku policja otrzymała zgłoszenie zaginięcia Michała Marka. Po trwających blisko dwa miesiące poszukiwaniach ciało znaleziono zakopane w lesie. Podejrzany o zabójstwo Michał M. przebywa w tymczasowym areszcie. W miniony czwartek usłyszał kolejne zarzuty. Izabela Suska.
To miało być zwykłe towarzyskie spotkanie w jednym z nowotarskich mieszkań. Jednak zakończyło się tragedią. Michał Marek został trzykrotnie dźgnięty nożem przez swojego kolegę Michała M. Zabójca nie potrafi wyjaśnić motywów swojego czynu. Zasłania się niepamięcią spowodowaną nadużyciem alkoholu. Prokuratura bada, czy był pod wpływem narkotyków. W sprawę zabójstwa jest zamieszane pięć osób, w tym jedna kobieta.
Zarzuty w stosunku do trzech osób dotyczą przestępstwa poplecznictwa z artykułu dwieście trzydzieści dziewięć paragraf jeden kodeksu karnego, a w stosunku do dwóch kolejnych osób jest to zarzut niezawiadomienia o przestępstwie zabójstwa, o jakim osoby te wiedziały. A i tutaj w stosunku te, te osoby um, zostały przesłuchane, zostały im przedstawione powyższe zarzuty. Osoby te wszystkie przyznały się do, do zarzucanych im czynów, złożyły bardzo obszerne wyjaśnienia, w toku których ujawniły szereg istotnych szczegółów zdarzeń, jakie były i stały się ich udziałem.
Wyjaśnienia te korespondują z zgromadzonym przez nas materiałem dowodowym w sprawie. Nic na chwilę obecną nie wskazuje, albo aby wyjaśnienia te nie polegały na prawdzie.
W stosunku do tych osób zostały zastosowane wolnościowe środki zapobiegawcze. Podejrzani o współudział w zacieraniu śladów zbrodni mają zakaz opuszczania kraju i obowiązek regularnego stawiania się na komendzie. Nie było podstaw w tym wypadku na zastosowanie najsurowszej kary, jaką jest tymczasowe aresztowanie.
Bowiem no, artykuł dwieście pięćdziesiąt osiem Kodeksu Postępowania Karnego statuuje w sposób ścisły przesłanki, w świetle których możliwe jest zastosowanie w stosunku do danej osoby środka zapobieg-, tego środka zapobiegawczego, jakim jest tymczasowe aresztowanie. A i tutaj taką przesłanką jest obawa ukrycia lub ucieczki, obawa matactwa, czyli podejmowania działań bezprawnych mających na celu utrudnianie postępowania karnego, typu nakłanianie świadków do składania fałszywych zeznań, innych podejrzanych do składania fałszywych wyjaśnień. Jak również przesłanką może być do zastosowania tymczasowego aresztowania surowość grożącej kary. I teraz odnośnie tych osób, żadna z tych przesłanek pozwalająca na zastosowanie tego środka zapobiegawczego nie zachodziła.
Jak się okazało, to nie pierwszy występek, jakiego dopuścił się Michał M. W ubiegłym tygodniu podejrzany usłyszał kolejne dwa zarzuty. Pierwszy to usiłowanie zabójstwa dwudziestokilkuletniego nowotarżanina, któremu zadał kilka ciosów nożem w plecy. Kolejny za rozbój na sześćdziesięciokilkuletnim mężczyźnie. Obie sytuacje miały miejsce w Nowym Targu w nocy z dziewiątego na dziesiątego stycznia.
Podejrzany przyznaje się do zarzutu zabójstwa Michała M., popełnionego w listopadzie, w nocy z dwudziestego pierwszego na dwudziestego drugiego listopada dwa tysiące piętnastego roku. Natomiast nie przyznaje się do tych kolejnych dwóch zarzutów, jakie zostały mu przedstawione siedemnastego marca, a i w tym zakresie odmówił składania wyjaśnień.
Termin tymczasowego aresztowania Michała M. upływa dziesiątego kwietnia. Wczoraj prokuratura Sądu Rejonowego w Nowym Targu skierowała wniosek o przedłużenie stosowania tymczasowego aresztowania do Sądu Okręgowego w Nowym Sączu na kolejne trzy miesiące.
Taki czas jest nam potrzebny, aby uzyskać brakujące w sprawie opinie biegłych i wszystkie, wykonać wszystkie inne czynności, jakie zostały zaplanowane.
Zgodnie z artykułem sto czterdzieści osiem Kodeksu Karnego za dopuszczenie się zabójstwa podejrzanemu grozi kara pozbawienia wolności do dwudziestu pięciu lat lub dożywocia. Natomiast zarzuty z artykułu dwieście trzydzieści dziewięć przedstawione trzem osobom o poplecznictwo, czyli pomoc w zacieraniu śladów i ukryciu zwłok, podlegają karze pozbawienia wolności od trzech miesięcy do lat pięciu. Na podstawie artykułu dwieście czterdzieści kolejne dwie osoby za niezawiadomienie policji o przestępstwie mogą zostać skazane na okres do trzech lat więzienia.
Pomimo astronomicznej wiosny, temperatury na Podhalu utrzymują się w okolicach kilku stopni powyżej zera. W Tatrach zalega jeszcze dużo śniegu. Są już jednak pierwsze oznaki wiosny. Marcin Szkodziński.
Mimo iż doliny w Tatrach pokryte są jeszcze śniegiem zamiast fioletowymi łanami krokusów, to pracownicy Tatrzańskiego Parku Narodowego obserwują już pierwsze oznaki wiosny. Ze snu zimowego obudził się największy tatrzański drapieżnik, czyli niedźwiedź.
Część niedźwiedzi wstała już, dorosłe samce już wędrują po Tatrach. Samice z młodymi jeszcze są w gawrach. Mamy też informację ze strony słowackiej, że też po ich stronie niedźwiedzie wstały. No słychać śpiew ptaków, także już tą wiosnę czuć. Ona tak trochę jest w blokach startowych, ale no już tak pomalutku zaczyna odpalać.
Na szczęście niedźwiedzie, które obudziły się ze snu zimowego, nie są tak wygłodniałe, że rzucają się na wszystko, żeby się najeść. Nie powinny także schodzić w pobliże domów, aby szukać pożywienia. Przyroda zadbała o to, aby zwierzęta te mogły przetrwać nawet przedłużające się zimy.
Niedźwiedzie mają doskonałą strategię na przetrwanie okresu zimowego i przetrwanie pierwszych dni wiosny po śnie zimowym. One cały czas jeszcze bazują na zapasach z zeszłego roku i wcale to nie jest tak, że one momentalnie muszą się najeść. Spokojnie czekają, wegetacja w lesie ruszy, na pewno nadrobią zapasy, które straciły zimą.
Mimo iż jeszcze w górach zalega dużo śniegu, to niedźwiedzie poszukują już pożywienia. Co o tej porze roku stanowi dla nich największy przysmak?
No, świeże pędy traw to jest kluczowa sprawa i te świeże pędy no już, już, zaczy, już nawet na śródleśnych polanach widać, że te krokusy już pomalutku zaczynają się pojawiać. No jeżeli znajdą padlinę, no to też z niej skorzystają.
Spokojne żerowanie niedźwiedzi nie oznacza jednak, że możemy bagatelizować spotkanie z tym drapieżnikiem.
Orawski Park Etnograficzny w Zubrzycy Górnej zorganizował koncert zatytułowany Dawne i najdawniejsze pieśni wielkopostne. Wydarzenie miało na celu przypomnienie dawnych utworów pasyjnych, ale i pokazanie pokrewieństwa i wspólnych korzeni kultur rzymsko- i grekokatolickich. W ubiegłą sobotę w Orawskim Parku Etnograficznym odbył się koncert dawnych pieśni wielkopostnych połączony z otwarciem wystawy o zwyczajach i obrzędach tego okresu. Przybyli goście mogli posłuchać Julii Doszny, łemkowskiej pieśniarki czerpiącej inspirację z muzyki ludowej, a także Antoniego Pilcha, znanego pieśniarza, lutnisty i znawcy kultury Kresów Wschodnich. Koncert i późniejsze konwersacje pokazały, ile łączy naród ruski, ukraiński i polski. To nie tylko złe wspomnienia związane z wojenną historią, ale przede wszystkim wspólna tradycja i korzenie.
Dla mnie, urodzonego w Przemyślu, posiadającego pradziadków i polskich, i, węgier, i węgierskich, i, i austriackich, i, i ruskich, rusińskich, Jest to nie, nie, niezwykle cenne, ponieważ dzięki tym pieśniom odkrywam jak gdyby swoje może swoje korzenie. Ale odkrywam również homogeniczność polsko-ruskiej kultury. My mówimy Rzeczpospolita, myślimy Polska. Ale Rusini, świadomi swojej przeszłości Ukraińcy, mówią Rzeczpospolita i myślą Ruś, Ukraina. To jest bardzo ciekawe, że Rzeczpospolita była matką nie tylko dla Polaków, ale dla Rusinów, Litwinów, Ormian, Tatarów, no i przede wszystkim Żydów, prawda? Także odkryć tamten świat, odnaleźć go w pieśni, to tak jakby spotkać się ze sobą.
Kościół rzymsko- i grekokatolicki to liczne podobieństwa. To nie tylko chrzest, bierzmowanie czy wiara w jednego Boga, ale przede wszystkim podobna tradycja. W szczególności widać to mówiąc o Wielkim Poście i obrzędach związanych ze świętami Zmartwychwstania Pańskiego. Jedną z widocznych różnic w obrządku grekokatolickim jest organizacja roku liturgicznego zgodnie z kalendarzem juliańskim.
Bywa tak, że post zaczynamy wspólnie i święta wielkanocne również wspólnie od, o, obchodzimy. Nie zdarza się to często, ale bywa. W tym roku będziemy obchodzić święta Zmartwychwstania Pańskiego niestety dopiero w pierwszy weekend maja, czyli, czyli mamy nadzieję, że, że wiosna wtedy na pewno już dotrze i, i do nas.
Podobne spotkania sprzyjają ekumenizmowi, który był priorytetem pontyfikatu Jana Pawła drugiego. Aby zrozumieć, trzeba poznać i być otwartym. Dla wspólnych braci w wierze ważne jest, co łączy, a nie dzieli. To już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału na YouTube oraz lajkowania fanpage'a na Facebooku. Dziękuję za uwagę, życzę miłego wieczoru.
Największe atrakcje Podhala w jednym miejscu. Spływ przełomem Dunajca, park miniatur oraz park linowy w Niedzicy, wodne atrakcje Term Gorący Potok w Szaflarach, park rozrywki Rabkoland w Rabce Zdroju, najlepsze trasy narciarskie na Kotelnicy Białczańskiej, wyjazd kolejką linową na Kasprowy Wierch i wiele innych. Kup bilety online, bez kolejki, bez stresu, z dużymi rabatami nawet do czterdziestu procent. w w w kropka m t siedem kropka e u.